Ludziska, z tej strony Jakub T. A dzisiaj widzimy się na takim nietypowym odcinku z Minecrafta. I mamy tutaj, jak widzicie, taką mapkę, mapki ogólnie 4. Znajdź owce, znajdź owce 2, znajdź owce 3, znajdź owce 4. Jeżeli to mi zajmie dość długi czas, to po prostu sobie podzielimy to na dwie części. Znajdź owce i znajdź owce 2. Będzie jeden odcinek i jutro na przykład będzie z tych odcinek. Więc dobra, chyba już możemy zaczynać. To bierzemy znajdź owce 1. Znajdź owce w sumie. Dobra. Jesteśmy. Tam musimy iść. Chwila. Dobra. Tutaj mamy takie ten. Witaj na mapie Znajdź owce. Twoim zadaniem, jak wskazuje nazwa, jest znalezienie owcy. Odnajdź 16 owiec ukrytych w poziomach o różnych <clears throat> stopniach trudności. Powodzenia. Start. Dobra. To pierwsze raczej będzie łatwe. Okej. Sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Ta owca podejrzewam, że będzie na drzewie którymś. No. Tutaj, o. O, tutaj będzie. Dobra. Ta będzie tam. Ja już od razu mówię, że tego nie przechodziłem jeszcze. Tutaj chyba trzeba. O. O, przeskoczyłem, patrzcie. Okej. O, patyczki. Weźmiemy sobie. Chła, chła, chła. Dobra. O, tam jest owca. O nie, labirynt. Na razie nam dobrze idzie. O, owca. <laughs> Tutaj sprawdzimy poza domem najpierw. Dobra, tutaj nic nie ma. Więc pójdziemy tutaj. Nie ma. Tutaj też nic nie ma.
What? Tutaj nie ma przejścia. Gdzie ja mam iść? No tutaj nie ma nic. Czy po prostu będzie na domku tam? A, tutaj jest jakaś dźwignia. I zobaczymy teraz w domku coś. O, tutaj nam się otworzyło, dobra. Spoko. O. Mroczna mapka. O! O, tam można. Owieczka. Ojej. O! Patrzcie, jestem. O, tutaj jest owieczka. Ja już tutaj od razu widziałem, że jest tam przejście, więc... Kurde. No kurczę.
Fuck. Gdzie to jest? No ja pierdziu. O, jestem, dobra. Tam jest przycisk, czy nie? Tak jakoś dziwnie to wygląda. O, jest przycisk. Ała. What? Jest, dobra. O! Spoczko nawet to było. Tam podobno na pewno będzie na O, tam jest, dobra. O, dobra. Tam jest. Tam. Ale to nic nie da. I tak tutaj nie doskoczę. What? Kurczę, co ja zrobiłem. Możliwe, że jeszcze dzisiaj będzie live. Ale nie wiadomo. Nic nie obiecuję. What? I takie pytanko. Jeżeli wiecie, czy Battleground jest za darmo, to mi piszcie w komentarzach. Ja chcę tam wejść. Halo, halo. Ej, no. Kurczę. Chwilkę. Raczej sobie podzielimy to na dwie części, wiecie? Tylko zrobimy jeszcze drugą część. Ajajaj.
Myślałem, że to... O! A jestem głupi. Wiecie co? Chyba sobie to zcheatujemy troszkę. Bo ja nie wiem, jak to przejść. Serio. Chyba że teraz mi się uda. Ej, wiem chyba. Ja pierdziu. Serio? Nie, weźmiemy to tak. Gdzie? Tutaj już byliśmy. O, tutaj są command bloki. Może zobaczymy, jakie tutaj są komendy, co? To. Albo nie, bo coś się zepsuje jeszcze. A może poszukamy tutaj jakiejś dźwigni. Czy coś? Nie, dobra, przejdziemy sobie tak. Okej. Okej, bo to był game od dwójka, nie? Dobra, nieważne. Tam jest owca, już widziałem. Okej. O, dźwignia jakaś. Ło, a się przestraszyłem. Przecież tutaj się nie da wypłynąć. A, tak, dobra. Spoko, to było łatwe. Ją trzeba... No wszędzie są drabinki, spoko. Grzyby. What? Tam jest owca? No przecież widać to. Ale... Co? What the fuck? Serio? To jest peaceful? Easy. Nie, to sobie włączymy peaceful, bo... Żeby nam żarcie nie spadało. Kurde. No nie, no jak to zrobić?
Tyfy. O, tutaj jest wejście jakieś. O, tam jest dźwignia. Ona coś robi, czy nie? Czy coś otworzyło, nie wiem. Jaki jest sens tej dźwigni? I nie wiem, jak to zrobić. Bo nadal nie wiem, jaki był ten sens tej dźwigni. O. No i nic. Dobra, zrobimy to tak, patrzcie. O! Kurde, to już jest chyba średni, nie? Pokażcie. Trudny to już jest, ojej. Nie, dobra, nie wiem, jak to zrobić. Co to miejsce mnie zastanawia. Poczekajcie. To powinno się raczej otworzyć. Czekajcie. No, to powinno się otworzyć, więc ja nie czuję się teraz cheaterem. O lol. O, chatka tego. O lol.
Spoko. Co tutaj trzeba? Obsydian. Dzięki, gościu. A ty? Kwiatek. Nie mam kwiatków. A ty? Kwiatek i nitka. Tej nitki nie używamy, pamiętajmy. To ty? Tak, to ty. To ty dajesz... O. Pyk. Kwiatka jednego już mam w sumie. Dajcie mi tego drugiego osadnika. Ej. L. Bodajże z tego coś wyjdzie nam. A ten gościu? O, mamy, dobra. Teraz idziemy sobie wymienić kwiatka. Znaczy, wiecie. Za nić. Ej. Dawaj mi nić. I teraz ty, gość, a nie. Teraz ty bodajże. Nie. Jezus Maryja. O, jest, dobra. Pyk. O. O, owieczka. Ale to było zarąbiste. Ej, ej, ej. O, dźwignia. Już. Ej, spróbujemy to What the fuck, czemu mi tak laguje? Spróbujemy to przejść tak, wiecie. Tylko bez lagów, proszę bardzo. Ej, no laguje mi.
O, owieczka. Pyk. Dobra, gratulujemy. <laughs> Gratulacja. Znalazłeś wszystkie owce. Dobra, teraz wyjdziemy z tego. Usuniemy sobie. I wchodzimy do tego. Zobaczymy, ile odcinek trwa. 18 minut. Słabiuteńko. Dobra. To zrobimy sobie to. A może po prostu nie. Zrobimy to tak. Ja już zakończę ten odcinek. Następną część zrobię jutro. Następną jeszcze pojutrze. I potem jeszcze czwartą po pojutrze. Dobra, a więc do zobaczenia i cześć.